Trwające wakacje to czas wypoczynku i odprężenia oraz urlopowych wyjazdów. Nie zapominajmy jednak o przestrzeganiu podstawowych zasad zarówno na drodze, jak i podczas przygotowywania się do wyjazdu czy pobytu na wakacjach.
Wybierając się w podróż, musimy pamiętać o tym, żeby właściwie zabezpieczyć swoje mienie, żeby pozamykać okna, drzwi w mieszkaniu, ale także, żeby uczulić na przykład dobrego sąsiada, że nas nie będzie, żeby zwracał uwagę na to, co dzieje się w naszym mieszkaniu, żeby wyjmował ulotki ze skrzynki, ale także powiadomił nas, jeżeli zauważy właśnie coś niepokojącego, jeśli ktoś będzie próbował się do naszego mieszkania dostać, czy na przykład też zostawimy otwarte okno, będzie burza, różne tego typu sytuacje. Wybierając się w podróż, musimy pamiętać o tym, że samochód, którym będziemy jechać, powinien być sprawny technicznie. Musimy obowiązkowo posiadać trójkąt ostrzegawczy w samochodzie. Apteczka, która nie jest wymagana, z całą pewnością przyda nam się w podróży, jeżeli dojdzie do jakiejś niebezpiecznej sytuacji. Musimy mieć także gaśnicę. Kierowca, który będzie kierował takim samochodem, będzie przewoził pasażerów, powinien być trzeźwy i wypoczęty. Jeżeli już dojedziemy na wakacje, stosujmy się do zasad, które w danym miejscu obowiązują, do regulaminów. Nie korzystajmy z niestrzeżonych i niezalegalizowanych kąpielisk. I tutaj przy tej okazji przypominam, że nasza rzeka Wisła jest szlakiem wodnym, na którym nie ma wyznaczonych kąpielisk. Jeżeli ktoś podejmuje to ryzyko, kąpie się w Wiśle, a bywają też osoby, które pozwalają na to dzieciom, naraża je na szczególne niebezpieczeństwo. Na wakacjach szczególną uwagę powinniśmy zwracać właśnie na dzieci, które absolutnie kategorycznie nie powinny znajdować się w wodzie bez niczyjej ochrony, bez opieki. Powinniśmy zwracać uwagę na najmłodszych, pilnując je przez cały czas, nie spuszczając z oka, zwłaszcza kiedy znajdują się w wodzie, czy jesteśmy w górach, na, na, w jakimś takim terenie, na którym na co dzień nie przebywają i ich bezpieczeństwo może być zagrożone. Przypominamy o tym, że nie można zostawiać ani dzieci, ani osób chorych, starszych, ale także zwierząt w zamkniętym samochodzie, nawet jest, jeżeli jest lekko uchylona szyba. Jest to ogromne niebezpieczeństwo dla tych osób, które zostały w tym samochodzie. Temperatura bardzo szybko rośnie, może dojść do wstrząsu, może dojść do udaru. W sytuacji, kiedy zauważymy coś takiego, możemy wybić szybę, możemy uwolnić te osoby, wtedy nie ponosimy odpowiedzialności karnej. Takie przypadki przez cały czas się w Polsce zdarzają. Na naszym terenie ostatnio nie było tego typu sytuacji, zdarzeń. Mieliśmy sytuację, kiedy matka, przypinając w foteliku roczne dziecko, dała kluczyk do samochodu temu dziecku, zamknęła drzwi, dziecko zatrzasnęło się w samochodzie. Potrzebna była interwencja i policji, i straży pożarnej, żeby to dziecko uwolnić. Dlatego tym bardziej apelujemy o ostrożność i przypominamy, że bezpieczne wakacje to też rozsądne wakacje, takie, żeby pozostawiły po sobie tylko miłe wspomnienia.
Wszystkim mieszkańcom Puław życzymy bezpiecznych wczasów i powrotów.